Żądni krwi ludzie pragnęli śmierci gołębia. A gołąb uciekł. I kot jest głodny. Jaki morał? Nie wiem. Kot nie zjadł gołębia.
Hi, my name is Mia and I'm local. I'm the lady from Portugal.
Kolejny poranek na Peljesacu pompuje we mnie ogromną ciekawość i energię, by odwiedzić ostatnie z miast, które chcieliśmy tutaj zobaczyć. Mowa o miejscowości Żuliana, a konkretniej o małej plaży Vucine. Ta mała mieścina jest położona u podnóża gór, więc aby się na nią dostać, przygotujcie się na redukcję biegów i częste hamowanie. Żuliana to bardzo małe miasteczko posiadające zaledwie jeden market studenak oraz kilka tawern. Zdecydowanie nie znajdziemy tutaj centrum handlowego, H&M-a i drogerii Rossmann, więc jeśli czegoś nie zabraliście ze sobą, a nie ma tego w lokalnym markecie, to poradzicie sobie i bez tego. Brak wacików nie powinien jednak przeszkadzać tym, którzy przyjechali tutaj dla piękna przyrody, a tego nie brakuje tutaj zdecydowanie. Dojechaliśmy właśnie na południową część półwyspu Peljesac, a konkretniej na plażę Vucine, niedaleko miasteczka Żuliana. Samo miasteczko bardziej charakteryzuje się, jakby było małą wsią, natomiast my przyjechaliśmy tutaj, żeby pozwiedzać okoliczne plaże. Niedaleko mnie znajduje się kemping, więc jeśli wybieracie się tutaj busem, to możecie śmiało tutaj przyjechać na kilkudniowy pobyt i pozwiedzać te rejony. Jeśli chodzi o plażę, to charakteryzuje ją to, że jest ona żwirowo-piaszczysta, więc nie ma tutaj takiego typowego żwiru albo ostrych kamieni, jest trochę piachu i trochę żwiru, więc troszeczkę się różni od tych plaż, które są położone na północy półwyspu.
Znajdujemy się obecnie w miejscowości Potomje, która słynie z uprawy winorośli oraz produkcji wina. Ciekawostką może być fakt, że na półwyspie Peljesac swoją posiadłość posiada także znany podróżnik oraz dziennikarz telewizyjny Robert Makłowicz. To już wszystkie z plaż i miejscowości, jakie udało nam się zobaczyć na Peljesacu. Postanowiliśmy zmienić nasz dotychczasowy plan i wybrać się na sąsiednią wyspę. To miejsce, które odwiedzaliśmy palcem na mapie nieraz. Miejsce, które zawładnęło nami totalnie i uzależniało nas swoim pięknem każdego kolejnego dnia. Mowa tutaj o wyspie Korcula, a konkretniej o Starym Mieście. Wiąże się z nim jedna legenda, którą poznacie już niebawem. Dziś poznacie także Mię, która odpowie nam na bardzo ważne pytanie. Witajcie na Korczuli, wyspie, gdzie czas płynie wolniej, a architektura przenosi cię o kilkaset lat wstecz. Za mną znajduje się wielka brama do wejścia do miasta. Miasto to zostało zaprojektowane w taki sposób, aby dawało lokalnym mieszkańcom ciszę i spokój. Zostało więc wybudowane na kształt rybiego szkieletu. Dwiema największymi atrakcjami tego miejsca jest niewątpliwie katedra Świętego Marka oraz domniemane miejsce narodzin znanego podróżnika Marco Polo. Dzisiaj postaramy się przekonać, czy Marco Polo tak naprawdę urodził się w tym miejscu, czy może, jak podają inne źródła, urodził się w Wenecji. Muszę również dodać, że cała wyspa słynie z uprawy winorośli, oliwy z oliwek, a przede wszystkim utrzymuje się z turystyki.
Hi, my name is Mia and I'm local. I'm the lady from Korčula.
So you was born here, yeah?
Yes, I'm living here since I was born.
Can you say something to us about this place, about this town, what we are here right now?
Well, we are a very special city. So Korčula is a Built like the Dubrovnik, so it has main street, lots of opposite streets. So people usually say that Korcula is like small Dubrovnik. And people are here very connected and very close to each other because we are like small communities, so everybody helps each other.
So the second question is about the Marco Polo's house. We have information on Google that he was actually was born here and he was lived here. Can you say us, is it true? And do you have maybe some proofs for that?
Well, Korcula, it used to be colonized by Italians, so you can see, like, we can understand, there is one thing, we can understand Italian people a lot, especially if they talk slowly, because our old, old dialect is Italian. So maybe that's how you'll know that he's from here, but there is other things. So he was born here. You have his tower there, and they will do reconstruction of his house. And I think they found some notes about it. So yeah, I think he's from here.
He's from here.
Yes, but he was living there too, so.
Znajdujemy się przed rzekomym miejscem urodzenia oraz zamieszkiwania znanego podróżnika Marco Polo. Tak naprawdę nie wiemy, czy jest to ten dom, który widzicie za moimi plecami, czy też dom postawiony około 10 metrów dalej lub też na następnej przecznicy. My jednak lubimy legendy i lubimy w nie wierzyć, ponieważ to właśnie one przyciągają nas do takich miejsc, jak to na wyspie Korcula. Niestety nie możecie zobaczyć wszystkiego dokładnie, ponieważ jakiś czas temu pojawił się prawdopodobnie inwestor, który postanowił odrestaurować to miejsce. I uważam, że to jest całkiem niesamowita idea, żeby poświęcić trochę pieniędzy na to, aby odbudować ten budynek, bo dzięki temu legenda wciąż żyje. Wiecie, jak wiele razy spoglądałem na kamery online i obserwowałem Korczulę, wyczekując tego czasu, by móc tam wreszcie pojechać? Ciężko byłoby się doliczyć. Kiedy wysiadłem z samochodu i postawiłem nogę na tej wyspie, poczułem niewyobrażalne podniecenie i szczęście. Kiedy pojawiliśmy się na Korczuli pierwszy raz, mieliśmy zaledwie 2 godziny na zwiedzanie. Tym razem obiecaliśmy sobie poznać to miasto i zobaczyć wszystko, co tylko chcemy. Jedno popołudnie to zdecydowanie za mało, by móc nacieszyć się tym miejscem. Chcemy je zobaczyć za dnia, spędzić tutaj wieczór, spacerować ulicami tego miasta, bo jest po prostu magiczne. Korcula to zdecydowanie więcej niż stare mury i piękne okiennice. To miasto otoczone nieznanymi nam do tej pory emocjami. Sprawia, że chcesz tam zostać i być jego częścią. W następnym odcinku będziemy więc siedzieć na ulicach tego miasta i cieszyć się każdą chwilą w towarzystwie tego otoczenia. Jeśli chcesz posiedzieć z nami i zobaczyć, co nas spotkało, Korcula pojawi się znów w następnym odcinku.
My name is Zvonko Jelavic. I'm Croatian and I'm having the best time of my life in this beautiful town.